Jak pracować na projektach? Konfiguracja widoku Kanban w systemie Synergius C R M. Omawiana tablica Kanban przedstawia przepływ zadań realizowanych w danym dziale. Wspiera kierownika w planowaniu i zarządzaniu pracą zespołu, co prowadzi między innymi do wzrostu efektywności. Widoki Kanban są w pełni konfigurowalne, a samych tablic można dodać do systemu kilka. Jest to przydatne w sytuacji, gdy chcesz mieć osobne tablice, na przykład na potrzeby działu marketingu. W takim przypadku możesz dodać dwie nowe tablice Kanban. Jedną z pomysłami i drugą standardową tablicę ze zleceniami do wykonania. Wszystkie pomysły na zlecenia marketingowe trafiają na tablicę Backlog do etapu nowych koncepcji. Po uzupełnieniu szczegółów nowej koncepcji przesuwamy ją do etapu Backlog, gdzie zlecenia sortowane mogą być według priorytetu. Dzięki temu wybierzesz te najważniejsze zlecenia do realizacji. Zmiana etapu zlecenia na kolejny po backlogu w praktyce oznacza, że pomysł został przekształcony w nowe zlecenie do realizacji i widnieje na drugiej tablicy Kanban, która zawiera zlecenia do wykonania. Więcej o tym, jak działać na projektach w systemie Synergius C R M, dowiesz się w opublikowanym filmie Praca na projektach. Link do filmu znajdziesz w opisie. Przejdźmy teraz do konfiguracji nowych tablic Kanban. Aby dodać nowy widok, kliknij Ustawienia i wybierz parametry procesów. Następnie kliknij Lista widoków Kanban i dodaj nowy. Po lewej stronie wpisz swoją nazwę widoku, na przykład Backlog. Ustaw filtrowanie. Możesz w tym miejscu filtrować po wszystkich procesach i osobach. Ustaw sortowanie na przykład po priorytecie. Zdecyduj, jakie profile mają mieć dostęp do nowego widoku. Po prawej stronie wpisz pola, jakie będą widoczne w zleceniach w tym widoku. Możesz skorzystać z widocznych w tym filmie pól i dodać inne lub usunąć te, które nie będą potrzebne w Twoim procesie. Na końcu zdecyduj, jakie kolumny, inaczej etapy, mają być widoczne na tablicy. W naszym przypadku sprawdzają się dwa etapy: nowe koncepcje i backlog. Do etapu należy przypisać fazę. Dodawanie nowych faz omawiamy w innym odcinku. Link w opisie filmu. Kliknij Zapisz konfigurację. Aby nowy widok dostępny był z poziomu menu, skopiuj link, który wyświetlony zostanie po zapisaniu konfiguracji. Następnie przejdź do ustawień, kliknij Parametry pracowników i wybierz edycję menu pracownika.
W tym miejscu zobaczysz pełną strukturę głównego menu systemu. Znajdź pod menu Projekty i kliknij ikonę edycji. Pod sekcją Elementy listy kliknij Dodaj element listy. Z opcji wprowadzania U R L wybierz niestandardowy U R L i wyżej wpisz nazwę odnośnika menu, w tym przypadku Backlog. Poniżej wklej skopiowany po skonfigurowaniu widoku link, zdecyduj o kolejności i uprawnieniach do przycisku w menu i kliknij Zapisz. Od teraz przycisk będzie widoczny w menu Projekty. Jeśli chcesz dodać do tablicy nowe zadanie, przejdź do listy wszystkich w menu Projekty i kliknij Stwórz nowy proces. W tym miejscu powiąż firmę. Jeżeli proces dotyczy Twojej firmy, powiąż swoją firmę. Jeśli zaś dotyczy klienta zewnętrznego, wpisz nazwę jego firmy. Wybierz serię Grupa zadań projektowych i kliknij Dodaj. Uzupełnij niezbędne pola i zmień etap na ten, który odpowiada początkowi Twojego procesu. W naszym przypadku to nowy pomysł, więc zmieniamy etap na nową koncepcję. Nowe zlecenie wyświetli się teraz na pierwszej tablicy Backlog. Aby dodać zadanie do stworzonego wcześniej projektu, wejdź w ten projekt i przypisz do niego zadanie.